Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rado. Dzisiaj powiem wam, co trzeba zrobić, żeby dostać się do serii Gwiazdy Fortnite. Zaczynamy tak, żeby nie było. Dostałem pozwolenie od Radowitego na tworzenie takiej serii, więc nawet możecie się go zapytać, czy pozwolił mi na taką serię. Trzeba zrobić takie coś. W komentarzu napisać swój wiek, swoje KD lifetime niesezonowe. Mikrofonik, okej, dobra. No i wiek, KD lifetime, winy w tym sezonie i winy w ogóle lifetime oraz nick i jakikolwiek kontakt, nie? I zaproście mnie do Epika. Mój nick będzie w opisie od razu jako pierwsze. A dla tych, co nie wiedzą, to RADOMEISTER.YT to jest mój nick. O, dziękuję za suba. Storm Nowak, dzięki za subka, mordeczko. I co trzeba jeszcze zrobić? Najlepiej jakbyście napisali w komentarzu jeszcze hashtag gwiazdy. Gwiazdy Fortnite po prostu. Gwiazdy Fortnite razem wszystko z małej. I tyle. Będę wybierał. Dzisiaj oczekujcie na nagrywki. Nagrywam to aktualnie o 12:50, więc przygotujcie się. Fajnie by jakby osoba, która chce do tej serii, to żeby napisała komentarz, żeby dzisiaj była aktywna, nie? W każdym momencie. Więc tyle w temacie. Polecam się na przyszłość, polecam wbić na kanał Bicka, macie w polecanych u mnie na głównej i na Radowitego. Dziena. Siemka. I wpisujcie kodzik RADOMEISTER w sklepie, najważniejsze, essa.